No i witam was wszystkich w dzisiejszym vlogu. E, jakbyście się zastanawiali, co tam słychać w tle, nie wiem, czy będzie słychać, e, to już rozpoczął się sezon cykadowy, tak więc cykady nie dają nam nawet spać tak naprawdę, bo są tak głośne. E, my mamy okna, przynajmniej ja mam w pokoju okno na, e, na tę rzeczkę tutaj, która była przed chwilą pokazana. I one po prostu cały czas tak krzyczą. Pokazuję wam mały update tego, jak wygląda budowa. No wydaje mi się, że bardzo się nie zmieniło. E, moi drodzy, tak w ogóle dziękuję wam wszystkim, wszystkim tym, którzy wzięli udział we wczorajszym live'ie, bo naprawdę było to bardzo fajne doświadczenie. E, przyznam, że nie oczekiwałem aż takiej, takiej dużej publiczności. Myślałem, że będzie, nie wiem, dziesięć dwadzieścia osób, a tu się okazuje, że w niektórych momentach przekroczała liczba ponad tam sto czterdzieści sto pięćdziesiąt osób, więc jest mi niezmiernie miło, że ktoś tam trafia na ten mój kanał. E, no i też fajnie było tak, tak naprawdę w czasie rzeczywistym podpowiadać na wasze pytania. Parę pytań się jeszcze uchowało, niestety byliśmy zmuszeni zakończyć tę sesję, ponieważ to już się dość długawo rozciągało i, i postanowiłem, że w przyszłym tygodniu zrobimy jeszcze jedną taką sesję. Mam chyba osiem jeszcze pytań, tak więc zapraszam was wszystkich serdecznie w przyszły weekend, najprawdopodobniej w sobotę. No i pewnie tak w godzinach albo porannych, chociaż wszyscy na kacu będą. O, krzyczą znowu. Albo popołudniowych, tak właśnie wczesne popołudnie typu siedemnasta, osiemnasta, e, polskiego czasu oczywiście. No i tym razem już postaramy zrobić taką czterdziestominutową sesję bez żadnych przerw. Miejmy nadzieję, że może też poprawię lekko jakość, no bo jednak z tymi live'ami jest problem. O czym zresztą będzie treść w dzisiejszym odcinku, ponieważ tematem dzisiejszego odcinka, a tak naprawdę tytułem dzisiejszego odcinka jest moja nienawiść do firmy SoftBank. Zanim jednak przejdziemy do tego tematu głównego odcinka, e, chciałbym teraz powiedzieć, co ja w ogóle robię. E, no jest dzisiaj ładna pogoda, w miarę ciepło, czy tam tak naprawdę gorąco. E, będzie padać deszcz pewnie, bo widzę po chmurkach, ale trudno. E, a napisał do mnie kolega Krzysztof, który właśnie się tu przeprowadził, nie pamiętam kiedy to było dokładnie, zresztą go zaraz spytamy. E, no i zaprosił mnie, znaczy zaprosił, po prostu zaproponował jakiś wspólny wypad na lunch czy coś takiego. E, tak więc idę do Ikebukuro, idziemy na sushi, do restauracji, której jeszcze chyba nie pokazywałem na kanale. W sumie wydaje mi się, że mogłem o tej restauracji wspominać gdzieś w odcinkach z mamą, ponieważ ona właśnie znalazła tę restaurację, gdzieś tam o niej usłyszała. No ale muszę przyznać, że jest to chyba najfajniejsza restauracja, moja ulubiona przynajmniej na chwilę obecną, jeśli chodzi o sushi. Już nie jest to Genki Sushi z Shibuyi, jest to, nie pamiętam jak to się nazywa, chyba Sushi, Sushiro, Sushiro, nie pamiętam. Ale jest w Ikebukuro, oczywiście link do restauracji znajdziecie w opisie poniżej. Jest tam super tanio, super smacznie. A teraz przejdźmy do tematu głównego naszego filmiku.
Cała historia rozpoczęła się tak naprawdę dwa lata temu, kiedy szczęśliwy Auspicjusz przyleciał do Japonii. E, tym razem wiedział, że zostanie tu dłużej, miał już wizę. E, wiedział, że musi znaleźć mieszkanie, wiedział, że musi wszystko sobie pozałatwiać. Czyli tak naprawdę jednym z priorytetów było załatwienie mu telefonu komórkowego oraz internetu takiego przenośnego, który umożliwiłby tak naprawdę kontakt ze światem wszędzie w Tokio. No ale też wynajmując mieszkanie wiedziałem, że muszę mieć najszybsze możliwe łącze w mieszkaniu, a to za sprawą właśnie tego wcześniej wspomnianego P S cztery. Tutaj chodzi o to, że Auspicjusz po prostu bardzo lubił grać w gry i zwłaszcza multiplayera, więc musiał mieć dobre łącze, żeby wszystkich móc e, zabijać tam w grach. <laughs> e, no i moi drodzy, jak już kiedyś wspominałem, ojej, aż mi się głos łamie, e, jak już kiedyś wspominałem, w Japonii tak naprawdę są trzy główne sieci e, komórkowe, takie firmy komórkowe, a mianowicie Docomo, A U i SoftBank. E, no i nie wiem dlaczego, ale jakieś coś mnie podkusiło, żeby zdecydować się na tę ostatnią firmę. E, ona jest reprezentowana przez takiego małego, białego pieska. E, nie pamiętam, jak on się nazywa, ale chyba o nim coś tam kiedyś wspominałem w tym odcinku. E, no i wchodząc do tego, do salonu takiego, tego SoftBanku, zresztą będę przechodzić obok jednego, to i nawet nagram. E, wszyscy oczywiście kłaniali mi się w pół, byli bardzo mili i tak dalej. No wiadomo, chcieli zarobić pieniądze. E, podpisaliśmy umowę. Podpisaliśmy umowę na dwa lata, ponieważ miałem jakby wizę na ponad dwa lata, tak więc teoretycznie mogłem mieć taką już normalną, prawdziwą umowę, taką jak mają Japończycy. E, podpisałem umowę na internet, e, który teoretycznie jest, nazywa się Hikari, czyli są to światłowody. Super szybkość, w ogóle niesamowity, hiper, hiper sprawny i tak dalej, co zresztą pokazywałem też na Snapchacie. Oprócz tego wykupiłem sobie także komórkę i Pocket Wi-Fi. E, Pocket Wi-Fi, czyli po prostu takie urządzonko przenośne, które zapewnia mi internet. Wolę te, wolę, wolałem takie rozwiązanie, ponieważ ja jakby mam parę urządzeń mobilnych i chciałem je wszystkie mieć połączone, a nie lubię tego tetheringu z telefonu, ponieważ to trochę zżera baterię. Nieważne, bo znowu się rozgaduję. Podpisałem tę umowę, szczęśliwy wyszedłem. Potem się okazało, że nastąpiła jakaś tam breakdown w komunikacji i niestety pan trochę inaczej oszacował cenę, którą trzeba było płacić za te internety wszystkie. I zamiast siedmiu i pół tysiąca jenów wyszło, że muszę płacić około dwunastu tysięcy jenów. A to za sprawą tego, że Japończycy z jakiegoś powodu rozdzielili mi dwa rachunki na telefon i Pocket Wi-Fi oraz internet oddzielnie, domowy. Tak więc dostawałem dwa rachunki co miesiąc, które były dość dużym kopniakiem dla mojego portfela, ale na szczęście miałem stypendium, więc mogłem sobie na to pozwolić. No i w ten sposób Auspicjusz płacił przez ponad dwadzieścia miesięcy, dwadzieścia trzy miesiące e, rachunki. Internet oczywiście był, no, muszę przyznać, że, te, że nigdy nie miałem takiej szybkości, wszystko ładuje się naprawdę błyskawicznie po prostu. Filmy na YouTube'a, które tutaj wsadzam, mają po pięć sześć giga, ładują mi się w dwadzieścia sekund. Tak więc no jest to niesamowite łącze.
E, co do telefonu, wziąłem oczywiście taką małpkę, więc, więc ona była, no nie mogę się na, na jej temat wypowiedzieć, działa. Ma dzwonić, więc okej. Internet ten przenośny też działał. E, z tym, że w momencie, kiedy, tak jak już wspomniałem w wczorajszym live'ie, e, najprawdopodobniej pod koniec września wracam do Polski na taki dłuższy okres, nie wiem, czterech, pięciu miesięcy i potem będę myślał, co dalej, ponieważ muszę nostryfikować swój dyplom. E, w związku z czym jestem zmuszony zakończyć moje um- bieżące umowy z tym SoftBankiem, tak? Dzwonię do nich na infolinię. E, minutka pani, oczywiście coś tam po japońsku rozmawiamy. E, potem przenosimy się na angielski, bo okazuje się, że trochę nie domagam po japońsku, jeśli chodzi o takie zaawansowane sprawy. E, no i ona informuje mnie bardzo mile, że teoretycznie powinienem zadzwonić w okresie na miesiąc przed końcem umowy. E, z czym, że ten miesiąc przed końcem umowy wypadał właśnie pierwszego sierpnia. Mamy sierpnia piątego. Ja oczywiście zapisałem to sobie w notesiku i pierwszego sierpnia ładnie dzwonię. No i teraz zaczyna się ta irytująca część em, historii o SoftBanku, a mianowicie dzwonię tego pierwszego sierpnia. Pani y, udaje, że mówi po angielsku, bo oczywiście od razu przerzuciła się na angielski, jak, do, jak zobaczyła moje nazwisko. Dzwoniąc na tę infolinię, musimy podać swój numer telefonu oraz y, tam jakiś PIN, który wpisaliśmy, więc oni jakby, no tak jak zresztą wszędzie na świecie, mają wyświetlone od razu wszystkie dane dotyczące klienta. E, no i pani całkowicie zdziwiona, dlaczego ja w ogóle chcę zerwać umowę. E, mówię, że najprawdopodobniej będę w Polsce, tak więc chciałbym e, tę umowę po prostu zakończyć, nie, nie zrywać, tylko zakończyć, bo po prostu nie będę w stanie, nie będzie mnie w kraju, no naturalna sprawa, prawda? Na co ona mi mówi, że w momencie zerwania umowy muszę zapłacić karę w wysokości dziesięć tysięcy ośmiuset jenów. dziesięć tysięcy osiemset jenów to jest jakieś trzysta pięćdziesiąt złotych. Jestem trochę zdziwiony, ale mówię, no dobrze, to nawet mogę to zapłacić. Pytanie, jak byśmy to rozwiązali. Pani na to odpowiada, że w moim przypadku ta kara wynosiłaby ponad trzydzieści tysięcy, ponieważ ja mam tak naprawdę trzy podpisane umowy. Za telefon komórkowy, ten malutki, którego w ogóle nie używam, tylko po prostu mam numer do rejestracji tam różnych e, kart oszczędnościowych, mieszkania i tak dalej. Za przenośne Wi-Fi oraz za internet domowy. Tak więc każda z tych e, usług ma swoją oddzielną umowę i za każdą musiałbym zapłacić te trzysta pięćdziesiąt złotych kary. Nie uśmiecha mi się płacić tysiąca złotych za zerwanie umów. E, dlatego też jeszcze raz sprawdzam, kiedy mi się ta umowa kończy, o co dokładnie chodzi. Pani sprawdza, patrzy, że teoretycznie umowa kończy mi się we wrześniu i nagle budzi się, że przecież ja nie będę musiał płacić kary, bo ta umowa się najnormalniej w życiu kończy.
Ja oczywiście mówię, no tak, brawo i tak dalej. Z tym, że problem jest następujący. Umowa kończy mi się dwudziestego pierwszego września. A ja bilet mam zabukowany na chwilę obecną na września dziewiętnastego. Tak więc dwa dni przed zakończeniem oficjalnym umowy. Tutaj bardzo wielka ciekawostka, ponieważ w Polsce wydaje mi się, że nie byłoby to problemem. Powiedzielibyśmy, że chcemy zerwać umowę, tak więc czy możemy ją za- zakończyć wcześniej? Ja oczywiście płacę za cały okres do dwudziestego pierwszego, czyli teoretycznie jestem dwa dni w plecy lub po prostu, nie wiem, w jakiś inny sposób to załatwić. W Japonii sytuacja ma inaczej. Żeby zerwać umowę ze SoftBankiem, okres musi minąć kompletnie, czyli musi dojść do dwudziestego pierwszego, a następnie mam dodatkowy miesiąc, za który muszę płacić, za cały miesiąc muszę płacić, podczas którego mogę zrezygnować z umowy. Czyli tak naprawdę zerwanie umowy możliwe jest dopiero jeden dzień po zakończeniu umowy. Nie mogę tego zrobić naprzód automatycznie. Nie wiem, dlaczego to tak działa. A posłuchajcie, muszę minąć młodych Japończyków. Grajków. Dobra, skręciłem w małą uliczkę, może będzie ciszej. Jest to pewnie jakaś forma zabezpieczenia się i, nie wiem, utrzymywania swoich klientów, ale SoftBank nie robi tego fajnie. Dlaczego? Yy, pozwólcie, że wytłumaczę. Jeszcze raz przypomnę, że płacimy około, teraz już z Mikołajem na szczęście, bo mieszkamy razem, więc jakby ten internet mamy wspólny, ale płacimy miesięcznie około piętnastu tysięcy za sam internet, telefon i przenośne Wi-Fi. piętnaście tysięcy to jest pięćset czy tam pięćset pięćdziesiąt złotych. I w momencie, kiedy ja chcę zakończyć te wszystkie trzy umowy, muszę dopłacić jeszcze to pięćset pięćdziesiąt złotych za miesiąc październik, który tak naprawdę będę już w Polsce, podczas którego, prawda? Więc płacę jakby dodatkowo za to, że mnie nie ma w Japonii. Jest to jedna z takich niekonsekwencji według mnie, która, która powinna być poprawiona w Japonii. E, oczywiście Japończycy się tym nie za bardzo przejmują, bo nie mają takiej sytuacji i najczęściej mieszkają w Japonii wiele lat. Jeżeli już się związ- wiążą z jakąś firmą, to stoją, siedzą w niej tak naprawdę do końca życia. E, ale dla gaijina jednak stanowi to pewien problem, pewne wyzwanie. E, dlatego też przeszukałem oczywiście cały internet, jak to jest możliwe, że, że to tak, tak to funkcjonuje. Czy czasem nie są tutaj jakoś gwałcone prawa tak naprawdę klienta, ponieważ jeżeli umowa jest podpisana na dwa lata, to po dwóch latach powinno być, oczywiście jest możliwość automatycznego odnowienia umowy, ale nie mogę być zmuszany do zapłacenia kolejnego miesiąca. E, najwyraźniej w Japonii to tak funkcjonuje i można tak robić. <laughs> No tak więc podsumowując, niestety, ale nie mogę nic zrobić, muszę zabulić. E, ja w Polsce będę we wrześniu, rachunek za ten październik przyjdzie dopiero w listopadzie, więc tak naprawdę to się będzie bardzo długo za mną ciągnąć. E, a tutaj też bardzo ciekawy fun fact, no bo sprawdzałem w internecie, jak to dokładnie działa i czy inni gaijini też mieli podobny problem. I słuchajcie, okazuje się, że tak naprawdę SoftBank jest chyba najbardziej znienawidzoną firmą przez gaijinów.
Bo nikt o tym nie mówi na samym początku, ale ona bardzo źle traktuje klientów, jeśli chodzi o właśnie takie załatwianie, zrywanie umów. Tutaj w ogóle można powiedzieć, że zrywanie umów nie jest częstą praktyką dla Japończyków, ale jednak no, kary, które się z tym zwiążą, są po prostu dość bolesne. I tutaj też kolejne ciekawe zagadnienie, a mianowicie dlaczego Japończycy mają taki wstręt do, Japoń- do, do, do obcokrajowców. Nie chodzi mi tutaj o wstręt typu rasa i tak dalej, tylko wstręt, e, czy też niechęć do podpisywania z nimi umów, wynajmowania mieszkań, e, załatwiania właśnie konta w banku i tak dalej. Wszystko to spowodowane jest takimi sytuacjami, w których e, gaijin, który musi, zmuszony jest do powrotu do kraju, bo nie ma wizy lub, e, nie wiem, kończy mu się wiza lub po prostu coś się stało, e, zmuszony jest zapłacić taką karę. Ja na szczęście no, mam jakąś możliwość, mam to konto w banku, mam e, znajomych, którzy mieszkają w Japonii, mam y, panią Kikuno, którą nie wiem, czy tam kiedyś pokazałem ją w odcinku, czy nie, ale mogę zawsze ją poprosić, żeby ona uregulowała to za mnie podczas mojego, mojej nieobecności w Japonii. Jakiś Amerykanin na przykład, który mieszka całe życie w Ameryce i przyleciał tutaj na dwa lata popracować, nie ma możliwości zapłacenia takiego rachunku. Bo tutaj też warto jeszcze zwrócić uwagę na to, że SoftBank na przykład lubi pobierać te opłaty automatycznie z konta. W momencie wyjazdu teoretycznie musimy konto zamknąć. Tak więc nie będzie on miał jak pobrać tych opłat. No i co? No i to na cebulę, na Polaka. Większa część obcokrajowców po prostu macha na to ręką. Spłaci za ostatni miesiąc, który są teoretycznie winni, a następnie wylatuje i ma to za przeproszeniem w dupie. Czyli ta opłata za dodatkowy miesiąc jest po prostu przed nich olewana. To oznacza, że SoftBank odnawia dla nich umowę na kolejne dwa lata. Oni tego nie opłacają. W... Rezultat jest taki, że po tych dwudziestu czterech miesiącach oni mają dług już za dwadzieścia cztery miesiące, są wpisywani na czarną listę i tyle. Teoretycznie nie słyszałem jeszcze o sytuacji, aby jakikolwiek gaijin został, nie wiem, żeby Interpol go złapał i kurczę <laughs> wstawił do, do więzienia czy coś. Ale na pewno po powrocie do Japonii nie podpiszemy już umowy z taką firmą, ponieważ ona, dla niej jesteśmy spaleni. Bywają przypadki, że w tym momencie jest taka jakby wspólna baza osób spalonych i nie podpiszemy umowy z żadną firmą telekomunikacyjną. Tutaj uwaga, słuchajcie moi drodzy, jest event Pokémon Go. Zobaczcie. To jeszcze żyje. Wszyscy sobie tutaj siedzą i łapią po... łapią rzadkie Pokémony. Tak więc tak, Pokémon Go jeszcze istnieje w Polsce. W Japonii, w Polsce już no dawno nie żyje. Przyznam się, że planuję powrócić jeszcze do Japonii, przylecieć tutaj jeszcze wiele razy pewnie. Tak więc nie chciałbym sobie odcinać dróg. Zapłacę to, co, co będę musiał zapłacić, trudno, no jakoś damy radę. Ale jest to jakaś taka, taka rzecz, o której nie mówi się na co dzień, a jest ona dość nieprzyjemna i tak naprawdę nieprzemyślana, ponieważ no nie wiem, jak można doprowadzić do takiej sytuacji, że, że chce się pobierać pieniądze od osoby, której nie ma już w kraju i nie można tego załatwić w żaden sposób naprzód. Nie ma takiego jakby podejścia do klienta, który jest jakby troszkę, no nie wiem jak to powiedzieć, ale Wygoda klienta jest najważniejsza, tak? Tutaj mamy właśnie salon Softbanku. Nigdy tam nie chodźcie. Zły SoftBank. No my już jesteśmy na miejscu, tak więc zaraz wam pokażę. O, tutaj jest wejście do tego sushi. E, podsumowując już temat, bo Auspicjusz nie chce się bardziej denerwować. Jestem trochę zdenerwowany tym, że po prostu ten customer support w Japonii nie za bardzo działa. I panie same nie wiedzą, jak rozwiązać ten problem, same nie za bardzo potrafią doradzić. No więc po co tak naprawdę taki customer support, jeżeli nikt nie potrafi pomóc? Tyle moim słowem. Teraz czas na sushi, czas poprawić sobie humor. No i tyle, zaraz zobaczymy. Sushiro. No to jest takie, to jest... Zobaczymy. Niestety trzeba będzie czekać. Dwie osoby dawać. Tutaj się drukuje takie. I mamy niby dwadzieścia pięć minut, że musimy czekać, więc... <laughs> Będzie ją. No i moi drodzy, niestety spełniły się moje oczekiwania i była kolejka pewna, bo dzisiaj mamy sobotę, tak więc dużo ludzi przychodzi tutaj. A przychodzi tutaj dlatego, że jest tanio, pysznie, smacznie, zresztą zaraz zobaczycie. Tu uważaj, bo ostatnio kolega Adam to wszystko wywalił na ziemię. <laughs> Bo, bo po prostu... Tak, niestety Japończycy nie pomyśleli i słuchajcie, tutaj to wszystko można tak naprawdę zwalić na ziemię. No i niestety mieliśmy mało, mały wypadek ostatnio. Tutaj przepraszam, ale ogólnie kolega Krzysztof Cześć. Przyleciał z Polski na pięć lat. <laughs> Wróci pewnie po roku, jak to, jak, jak to się skończy, zobaczymy. Pokażę wam jeszcze na szybko restaurację, to pewnie mi się nie uda, ale jak widzicie, jest ona trochę większa od Genki Sushi, ale to samo, jakby ta sama platforma. Zamawiamy na padzie i on sobie tutaj przyjeżdżają, tylko że przyjeżdżają tu na dole na takich rolkach fajnych i tu się je odbiera. Jakbym wstał, zamawiajcie zawsze potrójnego łososia, bo za sto dwadzieścia jeden mamy trzy kawałki. <laughs> Czyli za cztery złote trzy kawałki sushi, które zaraz tu przyjadą. Kolega Krzysztof trochę przesadził z powderem, więc mamy taki naprawdę, naprawdę mętną zieloną herbatę, ale i tak, i tak jest dobrze. No i najedzeni. Polecasz restaurację?
Świetna. Tanie i dobre.
Świetna. Tanie i dobre. Zjedliśmy sześć, tam ja zjadłem sześć talerzyków chyba, dostaliśmy taką karteczkę, płacimy oddzielnie. Mi tam wyszło chyba siedemset jeden, zaraz zobaczymy zresztą. Kolega tutaj Krzysztof właśnie zaczął pracę w Japonii, dostał wizę, więc tutaj będzie na stałe. Pracuje w I T i dostał już pierwszego MacBooka, tak więc właśnie nie zostawił tego MacBooka. Tutaj wsadzasz? Tak, to można albo pan obsłuży cię, albo tak. Wsadzasz tu. O, i tu ci pokazuje dziewięćset siedem jeden i musisz wtedy zapłacić.
Podpinasz drobnicy?
Takie piękne zmechanizowanie.
To wyglądało.
Tutaj wybierasz gotówkę.
Aha, to jest też? Można zrobić tak, mam siedem.
No.
No. Dwa, trzy. Mam.
Widać, że informatyk, ja bym rzucił tylko dychę.
Chcę się pozbyć tego.
<laughs> A ty, żeby ładnie wydać. No i ty bierzesz od Suri, czyli że chcesz...
Okej.
A, to jest Owari. Wyci- możesz wyciągnąć ten.
Mm, dwa.
I tu wsadzić.
Aha, dobra. Sprytne. Bardzo sprytne.
Łatwo, przyjemnie i wesoło. I masz nawet paragonik.
Kurde.
No i moi drodzy, już po spotkaniu z Krzyśkiem jest godzina trzecia, tak więc wracam do domu odpocząć. Pewnie już dzisiaj nigdzie nie wyjdę, bo jest trochę gorącawo, trochę się spociłem i już też nie chcę nowych, czystych ubrań <laughs> brudzić. Sobota, więc Ikebukuro, jak widzicie, jest troszkę zapełnione i muszę znowu, jak w labiryncie, się bawić, omijać ludzi. Bardzo fajny kolega, cieszę się, że żeśmy się poznali. Przyjechał tutaj właśnie, jak powiedziałem wcześniej, nawet do pracy w sektorze I T, bo w takim, takim sektorze jednak chyba najłatwiej o pracę w Japonii. Pracę znalazł w Polsce, aczkolwiek znalazł ją o wiele przed przyjazdem tutaj. Zaczął już się rozglądać w maju, tak więc tutaj też, jak wiele osób zawsze mnie pyta, jak to wygląda z tą pracą, lepiej jest znaleźć pracę wcześniej. Oni zagwarantowali mu wizę, ma wizę pracowniczą, teoretycznie dostał ją na pięć lat, umowę ma na dwa lata, więc po dwóch latach jeszcze ewentualnie może zrezygnować i wrócić, ale jest zapewnione to wszystko i pierwszy miesiąc jakby mu firma też opłaca i załatwia mieszkanie. Na pewno takie rozwiązanie jest o wiele łatwiejsze niż ryzyko i przy, przylot tutaj bez żadnej pracy, bez żadnej gwarancji na, na wizie turystycznej lub też working holiday. Tymczasem to by było tyle na dziś, tak więc dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Jak widzicie, oblane potem, bo już coraz goręcej. Chciałbym was też wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na mój kanał na Facebooku. Wystarczy wpisać Auspicjusz. Auspicjusz na Facebooku jest tylko jeden, tylko jeden prawdziwy Auspicjusz. I tam na dniach postaram się zamieścić ankietę pytającą was, jaka pora by wam najbardziej odpowiadała, jeśli chodzi o przyszłą ses- sesję live Q and A. Zostało mi jeszcze pytań, tak jak wspomniałem wcześniej, chciałbym na nie odpowiedzieć. Może też znajdzie się parę osób, którym ostatnio nie udało się trafić na ten live. Miejmy nadzieję, że zobaczymy się już na live w przyszłą sobotę. Do zobaczenia.